Witam wszystkich oto. W kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic Modyfikację, a w tym odcinku wysłuchamy tą historię. Nie wiem, u ciebie się można było zapisać? Bron.
Kim jesteś?
Orkiem, który zeżarł o jedną owcę za dużo. A na kogo wyglądam, buraku? Jestem najemnikiem, ale chwilowo pracuję na własną rękę.
Rozumiem, że nie przepadasz za obcymi.
Szczególnie za takimi, którzy wtyrają swój nohal tam, gdzie nie powinni.
Zdaje się, że zrozumiałem aluzję.
To może dłużej pożyjesz, pasterzu owiec. A teraz zmiataj stąd, bo mogę przy kopnięciu pomylić twoją żyć z mordą.
To nie byłoby takie łatwe, najemniku.
Raczej wątpię, świński ryju. A teraz odejdź, zanim przyjdzie mi ochota na szlachtowanie prosiaków.
Ależ miły. Czy z tobą?
Opowiedz mi coś więcej o tej arenie.
A co tu jest do opowiadania? To stara budowla, bardzo stara. Pochodzi ze starożytnych czasów, kiedy bohaterowie nie umierali tak łatwo jak dzisiaj. Był tu kiedyś jakiś uczony, który zdołał odczytać tekst z kamiennej tablicy. Arena nazywała się kiedyś Areną Wiecznego Ognia. Podobno została poświęcona ku chwale Innosa. Walczyli na niej tylko wojownicy Boga Ognia, którzy pragnęli dowieść swojej odwagi i bezgranicznego poświęcenia. Zwycięzców arena nagradzała. Nie wiadomo tylko nic o samej nagrodzie. Musi być jednak warta tego, aby zaryzykować dla niej życie, a nawet coś więcej. I to by było na tyle. Kiedy tu przybyłem, zastałem na miejscu Beowulfa. Podobno był kiedyś wielkim lordem. Robar wykopał go tutaj za to, że nie utrzymał swej twierdzy, kiedy kontynent zalała fala orków. Jestem jednak pewien, że Beowulf walczył do końca. Ma duszę prawdziwego wojownika. Później zjawili się pozostali i ten cholerny ork. Poza tym, Beowulf ma bardzo ciekawy miecz, ale nie chcę ci psuć niespodzianki. Przekonasz się o tym sam, kiedy staniesz z nim do walki, o ile w ogóle się na to odważysz.
O, no okej. Z tobą chyba nie mogę walczyć. Szczerbiony topór. Czemu nie mogę Beowulf? Ty jesteś ty. Ale gdzie jest reszta? Ja bym chciał powalczyć na tej arenie, nie? Hmm. Już chyba jestem ślepy? Nie, nie jestem. Z kim ja mam tutaj walczyć? Jak tutaj nikogo nie ma? The fuck? Może muszę się po prostu przespać.
Nie wiem. Jest tutaj coś? Nie, tu się pokazuje czas. Północ. Wiecie co, ja troszeczkę zbuguję to. Widzicie? Jak ładnie. Aj, po prostu nie chcę wam tego wszystkiego psuć.
Hej, ty!
Okej. Kładź się.
Wynoś się stąd!
Dobra. Sen ci dobrze zrobił. Tylko...
Hej, ty!
Tak. Ej, ty! Wow, przepraszam, zaczytałem się teraz w S M S-ie. Dobra. Jeszcze piętnaście minut zostało. Kot mnie tutaj zaczepia i gryzie mi kabel znowu. Weź idź tam. Tam się baw. A, tak, ostatni teleport. No i cóż. Muszę dojść do tej areny i powalczyć o godność prawdziwego wojownika, która płynie w moim wnętrzu. Czy jakoś tak. A potem odbiorę nagrodę, wracam do pradawnych i mówię o tym Saturasie, co tam próbuję zrobić. Nie wiem, co się stało, ale myślę, że mi się skraszowało. Ale widzę, że jednak mimo wszystko nie. Że coś po prostu poklikałem. Okej. Dobra, już tam widzę tą malutką arenkę. Tylko co teraz zrobić? Jak... Nie, no teraz widzę ich wszystkich. Psycho? Z tobą miałem walczyć?
Co tu robisz?
Słowa to tylko natrętne owady, które rozgniatam moim wielkim butem.
E, na pewno. Czyli jesteś wojownikiem, tak?
Jestem mieczem sprawiedliwości, jestem głosem w twojej głowie, który mówi, że nadszedł już czas na śmierć.
Twojego bełkotu i zbroi wnoszę, że jesteś jednym z tych psychopatów mieszkających na bagnach.
Nie, oni są słabi, słuchają podszeptów krwiożerczego demona. Kiedyś zabiję ich wszystkich.
To świetnie. Chyba palisz za dużo ziela.
Zielony dym rozjaśnia umysł i zabija strach. Słowa to robale.
Podobno walczysz na arenie.
Walczę i zabijam. Mój miecz to moje życie, moje życie to walka, moja walka.
To szaleństwo! Przestań już chrzanić. Wyzywam cię, psycholu.
W końcu zamieniłeś robaki na stal. Wypruję ci flaki i zrobię z nich postronki, na których będę suszył swoje onuce.
To prowadź, wojowniku.
Aj, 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 to będzie nasza pierwsza walka. No.
Wyciągaj żelastwo, zanim posiekam cię na kawałeczki.
O kurde. Nawet nas trochę obił. Ale nie ma za bardzo nic pożytecznego, no. Co ty tam miałeś? Zupę jakąś tam. Łe. Tylko ci ten mieczyk królewski zabrałem. Który pewnie i tak mi się na nic nie sprzyda, ale... Bo aczkolwiek pieniędzy mam za dużo. <laughs> Zakładowy. Zła. Dobra.
Jeszcze tego pożałujesz.
I co? I ucieka. Okej. Z tobą nie mogę w dalszym ciągu. Ty chyba nie możesz. Ale chyba już ty możesz walczyć. Więc dawaj, Bron.
Pamiętasz tę gadkę o kopaniu w żyć?
Niestety mam dobrą pamięć do idiotów. A co, nadal chcesz popełnić samobójstwo?
Bynajmniej. Mam tylko zamiar skrócić jednego matoła o głowę. Zobaczymy, czy walczysz równie nieudolnie, jak gadasz.
Ty parszywa mendo! Zaraz wykastruję ci co trzeba i wepchnę do gardła.
Prowadź więc, najemniku.
Mmm, brzmi ciekawie. Te oferty. Dawaj, dawaj, dawaj.
Za chwilę pożałujesz, że nie zginąłeś, zanim znalazłeś się na arenie.
A i tam mówisz. Ale... Aczkolwiek mocno bije. Trochę były grudy. Trochę, ty masz już tego pełno.
Ulala. No to w międzyczasie sobie wypijemy wszystko. Wszyściutko.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
No tak, a teraz zacznie uciekać. No, na razie, koleś, na razie. Robimy kolejnego save'a. No i... Dawaj.
Kim jesteś?
Kiedyś byłem lordem pogranicza na północ od Myrtany. Teraz, jak widzisz, jestem jednym ze skazańców w tym zapomnianym przez bogów miejscu.
Prawdziwy lord. Musiałeś podpaść samemu Rhobarowi, skoro wykopano cię aż tutaj.
A raczej królewskim przydupasom. Jak widzisz, nie tylko Lee trafił tu za lojalność wobec króla, co niestety nie zawsze oznacza lojalność wobec korony. Ale to długa i zagmatwana historia. Teraz, jak widzisz, spędzam czas obserwując walki na arenie i jeżeli uznam, że ktoś jest godzien skrzyżować ze mną miecz, to sam zapraszam go do tańca. A teraz odejdź, chłopcze. Być może kiedyś dostąpisz zaszczytu walki ze mną. Kto wie?
Kto wie, ale to nie z tobą ma walczyć? W sumie nie pamiętam, czy ich było siedmiu czy pięciu, żeby stoczyć walkę na arenie. Nie z tobą? Kurde, to, to ja już nie wiem. Skrzypek? Ty nam nic nie powiesz. No okej. Okay. Ej, no bo tam ci uciekli. A ja nikogo więcej tutaj nie widzę. I to jest problem. Ej, no, no faktycznie tutaj <laughs> nikogo więcej nie ma. No i co teraz? Tylko ten macha mieczem, tamten to jest ten informator. Dwóch pokonałem. Z tym orkiem nie mogę walczyć. Naprawdę, nie możesz tam wejść na to po prostu? Nie wiem, albo ja jestem ślepy, albo faktycznie coś się tutaj zbugowało, coś zrobiło.
Nie wiem.
Karrok Urszak, toż Karrasz Dagasz.
Dziękuję, dziękuję. Ale jednak mimo wszystko nie jestem zainteresowany. Lecę do pradawnych i zrobię sobie sześćdziesiątego pierwszego save'a, bo przy samej drodze może mi grę skraszować. Ach, gdzie są tamci wojownicy? Muszę o tym poczytać. Przynajmniej mam nadzieję, że w ciągu tych sześciu, znaczy nie no, więcej, bo to do dwudziestu trzech minut będę nagrywał, no to tak jeszcze dziewięć minut. Yy, zdążę dojść. O kurde. A, bo tamtych nie zabiłem wtedy. Tamci się topili. Dobra. Nie interesujecie mnie. Wasze nędzne trzysta pięćdziesiąt doświadczenia. No, przestań. Ej no. Co się stało? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Się drom jak... Nie wiem co. Gorzej niż na imprezie. A, tak to się robi mniej więcej. Wbrew pozorom to tutaj droga do pradawnych jest krótka. Tylko dużo tych potworów było. Dobra, pójdziemy do tego Ken Uca. Oj, tylko tamte postacie. Co się stało z tamtymi postaciami? Ach, kurde. I żeby tutaj Ken Uc był. Ken Uc. Ken Uc. Ej no. A może po prostu tego nie przeczytałem? Mm, nie pamiętam. Prywatne zapiski Saturasa.
No nie wiem, mieliśmy mieć jakiś dowód. Jakby nie patrzeć, dowód teoretycznie mam. Jego zapiski. Ja podchodziłem do Satura, co to nam to zabierał i nie mogłem nic zrobić. Czy mimo wszystko mam mi to zabrać?
Siła i honor.
Dobra, ten nic nas nie nauczy. Ach. Głupie to wszystko. Albo może nawet nie dobiję do dwudziestu minut, tylko po prostu doskoczę tutaj i ten odcinek zrobię po prostu krótszy. Wolę sobie poczytać w razie czego, doinformować się bardziej. Ciu, co tam jest tak? Tam jest po prostu wgłębienie, nic ponadto. Dobra. Ja się po prostu poczytam, zaznajomię tym, może ja coś źle po prostu robię. Może po prostu muszę znaleźć tych pozostałych dwóch uczestników, nie wiem. Ale zrobię zapis i w tym momencie będę się z wami żegnał i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w modyfikację do Gothica. Trzymajcie się ludzie, pa!